Właśnie wyruszyłem na Giewont. Zobaczymy, ile przejdę, ale raczej zawrócę. Zobaczymy. Minus 15, około minus 13. 5 stycznia 2026. Jest dobrze. A już kawałek przeszedłem. Godzinę idę. Idziemy, idziemy. Nie wiem, ile jeszcze. Jestem na wysokości 1612 metrów. Zaczyna się robić stromiej. Przed chwilą musiałem zmienić nakładki na buty, na raki. Ciężej się idzie, ale jest dobrze. 45 minut do godziny przy moim tempie czekam na raki. Są używane tutaj Przełęcz Kondracka. Jest dobrze, mnóstwo ludzi. Piękne góry. Co to tam jest? Może Gerlach? Właśnie teraz zobaczyłem pierwszy raz miejsce, do którego podążam. Giewont. Robi wrażenie.
Nie, nie ma opcji. Ale my z Celiną tylko raz byliśmy latem. To było coś takiego, że była do dupy pogoda, byliśmy na kopie i nagle rozpogodzenie.
No, ale trzeba spadać.
Zbieg i wbieg.
Jeszcze krótce 40 minut.
Co, niczego nie będzie?
Łańcuchów, bo to trochę
To na dupie.
Teraz tak, kwestia stawiania stopy.
No. Musi być bokiem, nie? Tak, nie.
Właśnie niekoniecznie. Teraz jak schodzicie, to są te raki atakujące. Te, te, te i te.
No ale to taka zima.
I one muszą być w dół skierowane. Więc teraz stawiacie prosto nogę. Już niekoniecznie bokiem, tylko tak. I małe kroczki, małe.
Przeszedłem najgorsze. Schodzę, schodzę. Skały, łańcuchy za mną. Najgorsze. 2 godziny do Kuźnic. Chmury, słońce zachodzi, zimniej. A ja jestem jeden z ostatnich. Trzeba brać tempo. Teraz już będzie lepiej. Już nie będzie tak stromo. Jeden z lepszych widoków. One of the best view which I saw today. Jeden z lepszych widoków, które dzisiaj widziałem. 14:50, koniec drzew, wysokość 1345. Koniec ekspozycji. Wchodzę do lasu. Trzeba podwyższyć tempo. Szkoda dnia. Człowiek się porobi coś. Odpocznie, pójdzie na narty. Dobrze było. Uczucie, jakie uczucia? Co się ten... Nie no. Najgorzej to było schodzić i wchodzić po skałach, jak miało się kontakt z łańcuchami. The worst part was when I had contact with chains and rocks.
No ale co? Pokonałem złe demony. Przeszło się. Zeszło się. Kurde. Gorzej ze schodzeniem rzeczywiście. Najgorsze na skałach i łańcuchach schodzić. Widzi się, jaka jest przepaść, jak jest stromo. Ale co, teraz już elegancko. Zima. W środku lasu. <clears throat> Jest schronisko, jest przerwa. Idziemy na Nosal. Nosal. 1200 metrów tylko. Ale jest nieco na pewno trudniej. Nie ma raczków, nie ma raków. Się zapomniało. Ale przyczepność jest. To najważniejsze na ten moment. No i co? Las cały czas.
Babci jakaś jaka jest spoko. No.
Co?
Za tobą kanapą.
Było se na Nosalu, a teraz na górę i do drugo. Zimno, ale znośno. Drewniano. Piękne Tatry to są. Piękno Tatr. Biegiem, biegiem przez te piękne rejony, szkoda, ale czas goni. Trzeba na narty jechać. Cześć. Cześć. Biegniemy, biegniemy. Jeszcze tylko 10 minut biegiem do ośrodka, do pensjonatu. Kurczę, ale pięknie jest. Będę chciał powtarzać i powtarzać takie wyprawy.
Ho, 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 ho. Gospodarstwo. Psy na łańcuchu i chuj. Pojebane. Uuu.